Hej, hej, siemanko.
Tam.
Pokażemy Wam nowy produkt Cybexa. Bardzo specyficzny produkt, bo jest to wózek wielofunkcyjny, ale z przeznaczeniem do biegania. I chcemy Wam pokazać troszeczkę bliżej dwie jego funkcje. Lecimy z pierwszą.
Pozwolę sobie zabrać. Mamy tutaj Zeno Cybexa, czyli ich nową w zasadzie pierwszą przyczepkę dla biegaczy. Przyczepka jest dopasowana tak naprawdę do każdego terenu. Mamy duże kółeczka, świetne zawieszenie, możliwość do dopasowania rączki do każdego wzrostu, więc niezależnie czy ktoś ma 1,50 m czy 1,90 m, spokojnie może sobie korzystać z tego produktu. Ogromne siedzisko z obciążeniem do 34 kg. Nawet dziecko, które już nie do końca może chcieć z nami biegać, spokojnie możemy sobie tutaj załadować. Bardzo prosty produkt, ale świetny, jeżeli chodzi o funkcjonalność.
Ok, super. To co teraz forma druga, ta, która będzie nas interesowała troszeczkę bardziej.
Druga opcja jest na tyle ciekawa, że zainteresowała bieganiem nawet osobę, która nie do końca z tym bieganiem miała cokolwiek wspólnego. Działa to o tyle fajnie, że mamy obie ręce wolne. Mamy taki uchwyt trochę na zasadzie takiego homonto, natomiast działa to o tyle spoko, że mamy dwie ręce wolne, także pełna ergonomiczna pozycja, a maluch jest nadal bezpieczny, zamontowany na stabilnym uchwycie, także my nie odczuwamy niedogodności jakichkolwiek, że dziecko mamy gdzieś tam z tyłu zapięte w przyczepce, a maluch jeździ sobie bezpiecznie nadal z nami na spacerze na zewnątrz.
Próbujemy się tym troszeczkę pobawić, ale głupio będzie bez dziecka i bez żadnego obciążenia, więc spróbujemy coś wykombinować.
Siłownię mamy co prawda zamknięte, ale u nas zawsze można trochę poćwiczyć. Mamy taki odpowiednik trzyletniego dziecka, o tyle spoko, że bezobsługowo nie zapłacze nam. Proszę bardzo, cyk. No to co, Bartek, pobiegamy.
Ok.
Dziecka nie zapomniałeś? Nie zapomniałeś. No to lecimy. To jak daleko?
14 km.
Ile?
Jesteśmy w Żorach, w naszym rodzinnym mieście. Tutaj jest taka regulacja wysokości. Tą przyczepkę możecie sobie wyregulować do swojego wzrostu. Po to, żeby ta przyczepka zawsze była w maksymalnym poziomie.
Poziom zachowany?
Wasser woga mosz, ja?
Nie, nie mam, nie wziął, że. Poka jak to działa.
To jazda.
Nie tak szybko, chłopie.
Dawaj, dawaj. Biega się zupełnie naturalnie. Powiem szczerze, ja nawet nie czuję, że mam coś na plecach. Starczy to już 200 metrów.
Jak tam tracking?
6 kalorii.
Bo jak ja bym przysiadła, to tam więcej kalorii.
A nie ma problemu, proszę siadać.
Zapraszamy.
<laughs> Wracamy. Musisz mieć przeciwstawne ruchy przy cofaniu, więc jeżeli chodzi o przyczepę, to jest rewelacja. Teraz kierunek. Pip, pip, pip.
<laughs> Pamiętaj, nie najeźdź na linia, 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 linia.
Zeno ma ogromną zaletę w postaci tego, że nawet jak jesteście w pełni zapięci, to możecie się obrócić do dziecka. Ludzie z dłuższymi rękami są w stanie nawet do niej sięgnąć. Jeżeli nie, to z tyłu są takie guziczki.
I możesz zrobić coś takiego, jakby tu jest zdecydowanie łatwiej wtedy. Tutaj jest taki standardowy guziczek i po prostu to w całości rozpinasz. No i możesz ją sobie odłożyć. No, przerwa na kawę. Teraz Grzegorz Wam pokaże, jak to cudo się rozkłada.
Wypadałoby zacząć od wyciągnięcia dziecka, w naszym przypadku nasz trzylatek. Jeżeli chodzi o odpięcie samego uchwytu, działa to na zasadzie jednego przycisku. Odhaczamy sobie ten element tutaj po wygięciu, cały uchwyt nam wygodnie wychodzi. Od spodu dwa przyciski, jeden, drugi i tak naprawdę chowamy całość do wewnątrz i mamy przyczepkę złożoną. Żeby jeszcze bardziej ograniczyć ilość zajmowanego miejsca, możemy sobie na wygodnym jednym przycisku kółeczka wypiąć z obu stron. Wtedy mamy już całkowicie płaską przyczepkę. Dodatkowo uchwyt, który wcześniej zapinaliśmy wokół bioder, możemy sobie wygodnie tutaj poskracać. Cyk. To co, pokażemy teraz drugą opcję, klasyk.
Tak, teraz opcja kółeczko.
Proszę bardzo. Nawet osoba, która nigdy nie biegała z wózkiem, sobie radzi, także.
I w wersji do biegania potrzebujemy jeszcze zrobić coś takiego.
To co, Bartek, pobiegamy, co?
Wiesz co, ja już dzisiaj nie biegam, ale możemy się zamienić, dobra?
Ty, ale ja nie mam butów do biegania.
Ja też nie, dawaj, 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 dawaj.
Aj. Myślisz, że mi za to zapłacą?
Absolutnie.
Co jest bardzo fajne, to przede wszystkim mamy jedną rękę wolną tak naprawdę. Oczywiście ja nie mam, trzymam kamerę, ale wy będziecie mieć. Jak widać, obie opcje działają równie fajnie.
Nie ma rozwiązania idealnego. W wersji, kiedy pchacie wózek, czyli w takiej bardzo standardowej, widzicie, co się z dzieckiem dzieje. Cybex oczywiście o tym pomyślał, a w wersji, kiedy ciągniecie za sobą, no niestety nie jesteście w stanie tak cały czas obserwować, co tam się u dziecka dzieje. Są oczywiście rozwiązania, lusterka wsteczne, możecie kombinować. Jeżeli Wam się spodobało, chcecie dotknąć, przymierzyć, zobaczyć, jak to działa, to zapraszamy do naszych sklepów stacjonarnych Żory, Katowice, Bielsko-Biała. Jeżeli jesteście z dalekiej miejscowości, to zapraszamy Was na ewózki EU, bo tam wszystko jest dostępne od ręki i możecie sobie po prostu kliknąć i następnego dnia biegacie już z prawdziwym dzieckiem.
Ale przede wszystkim zapraszamy do najlepszego sklepu w Żorach i na pewno na całym globie.
Amen.
Jak macie jeszcze jakiś pomysł, żeby Bartka pomęczyć, to śmiało piszcie w komentarzach.
Ja jeszcze się wysypiam, bo mój syn się rodzi jutro, więc ja jeszcze nie biegam z młodym.
Ja już miesiąc nie śpię, dlatego nie biegałem. Rodzicielstwo to piękny czas, prawda? Jeszcze się przekonasz.
Ja rozmarzyłem się, kończmy to już na dzisiaj, dobra?